Stanusch Dynamic Search w nawigowaniu po stronie internetowej. Jeśli Twoja strona internetowa jest bogata w informacje, a Ty nie masz czasu na przygotowanie bazy wiedzy, możesz wykorzystać Stanusch Dynamic Search w nawigowaniu po stronie internetowej. W takim przypadku stworzenie bazy wiedzy ogranicza się do przygotowania listy nazw produktów, opcjonalnie rozbudowanej o cechy tych produktów wraz z linkami do odpowiednich podstron. W podobny sposób można zbudować wyszukiwarkę odpowiedzi na często zadawane pytania. Załóżmy, że użytkownik szuka niedrogiej książki w języku francuskim dla swojego dziecka, które od niedawna uczy się języka francuskiego. Zaczyna więc od podania języka. Natychmiast po wprowadzeniu pierwszego słowa na ekranie pojawia się lista pozycji związanych z językiem francuskim. Co jednak ważniejsze, nad wynikami wyszukiwania po wprowadzeniu pierwszego słowa wyszukiwarka od razu podpowiada propozycje kolejnych słów lub wyrażeń, które pozwalają zawęzić wyszukiwanie. Użytkownik wybiera więc opcję dla dzieci poprzez kliknięcie na podpowiedź dla dzieci. Jak widać, kliknięcie powoduje zawężenie listy wyników do dwóch pozycji i wyświetlenie kolejnych podpowiedzi, z których użytkownik wybiera dwadzieścia dziewięć złotych, tańszą książkę. Lista wyników zostaje zawężona do jednej pozycji. Użytkownik, klikając na podpowiadaną pozycję, zostaje przekierowany do podstrony poświęconej tej pozycji. Oczywiście do przedstawionego powyżej wyniku wyszukiwania użytkownik może dojść dowolną drogą, na przykład zaczynając od wprowadzenia ceny. Następnie wybierając kategorię dla dzieci oraz uzupełniając zapytanie o nazwę języka. Zapytanie można uzupełnić zarówno z klawiatury lub poprzez kliknięcie w podpowiedzi. Najważniejsze jednak w Stanusch Dynamic Search jest to, że w przeciwieństwie do tradycyjnych chatbotów, wszystko, co przed chwilą widziałeś, zostało skonfigurowane całkowicie automatycznie w kilka minut po załadowaniu bazy produktów. Baza produktów może być dodatkowo rozbudowana o sekcję często zadawanych pytań, która w przypadku nawigowania po stronie internetowej przekieruje użytkownika do właściwej podstrony.